Siema, siema, z tej strony Lukas, ze mną jest Mateo i Gratis Bawarin, jeszcze raz.
Tak.
Maria pogromca gier.
Otóż...
E, dzisiaj... No, no mów, mów.
Tak. Nie, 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 kontynuuj, kontynuuj.
No dobrze. Dzisiaj mamy drugą część napadu, której zobaczycie najprawdopodobniej. E, nie wiem jak u chłopaków, ale u mnie najprawdopodobniej jutro.
Mhm.
W sumie no wczoraj został wrzucony odcinek e, z napadu, teraz robimy drugą część.
Tak.
Ucieczka, czyli najprawdopodobniej chyba coś nam nie wyszło.
No.
Prawdopodobniej z tego co się wydaje. Będziemy ogólnie się chronić przed policją, więc może być ciekawie. No i zapraszam was już do napadu.
No dobrze. Zobaczmy, co się tutaj stanęło nam. Okej.
Już to słychać.
No, coś się stanęło właśnie.
My tu uciekamy na wakacje i to nagle na nas przyjeżdżają, nie?
No właśnie.
Nie wiem, co my w sklepie monopolowym robimy, chłopaki.
<laughs> No jak to?
Ej, bo ja mam czarny ekran.
O kurczę. Nie, oni nam kradną nasze itemy. I trzeba to gdzieś włożyć wszystko. Dobra, wkładamy do, do sklepu. E, tak.
Do sklepu mówisz?
Spokojnie, Lukas, zaraz cię zaproszę. No ogólnie yy, pana Lukasa coś, coś się stało.
Ogólnie...
O dobra, już dołączył. Już się nic stało.
O, no i widzę.
Jest, dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry, otóż
E, Oj, oj, wysypało się.
Witamy ponownie.
no wysypało się troszkę.
Co z tym robimy?
Do sklepu.
Sklepu dajemy. E, w, oczywiście sto
A, to kolejny nasz sklep.
E, tak, tak.
procent e, z napadu, e, w sensie z naszego biznesu idzie na ten sklep monopolowy, więc się bójcie.
To jest nasz sklep. Dobra, ja może obrabuję ten sklep nasz.
Obrabuję nasz sklep.
<laughs>
No, a czemu nie?
No tak, na luzie. <laughs>
Na razie tutaj coś właśnie i coś jest trochę mało, z tego co tutaj zauważyłem, ale powoli się wychylają. E, dobra, chłopaki, bierzcie łup.
Okej, ej, dobrze powiedziałem, że do sklepu. Bo teraz będziemy po prostu tak, tak, tak chodzić. Że tędy.
E, Wolf. Wolf. Tu.
O nie, do góry musimy wchodzić.
Serio?
Tak.
O kurczę. A ty gościu malinowy.
Może ja będę pilnował tego.
Okej.
Eee, chwila.
Ła.
Chyba znalazłem wejście.
A dobra, tam jest wejście, okej. Nie, bo ja się tak zastanawiałem, gdzie jest wejście, nie? Ja tak patrzę sobie przez cały budynek.
No, ja znalazłem.
No dobra, tu jest, tu jest wejście. Idziemy sobie tędy.
Dobra, mamy pierwszą torbę zabezpieczoną. Tutaj Mato idzie z drugą.
Masz! Dobra, mamy już dwie, mamy już dwie torby zabezpieczone.
Tam. E, kosi laserek.
Eee, snajper, tak.
Nadciągają. Ale prują do nas.
Dobra, idę kolejny już.
Ale na szczęście dużo mi to nie zadaje.
No w sumie też. Sobie przeładuję mój pistolet.
Chwila, zgubiłem się.
<laughs>
Dobra, tu jest wejście.
Dobra, kolejny jest zabezpieczony.
Dobra. Ej, dobrze, dobrą taktykę podjęliśmy. W sumie to nie podjęliśmy, ale Lukas właśnie chroni tutaj.
Jako?
A my po prostu bierzemy.
Tak.
E, i ogólnie nie wiem, czy zauważyliście, chłopaki, ale mamy ograniczony czas.
<gasps> Rzeczywiście!
E, możesz nam, Lukas, pomóc w sumie.
Ty, no właśnie, Lukas, niech, niech też nam pomoże.
Będzie szybciej i botowi też coś dajcie. Rzucam im, bo trochę ich tu dużo jest.
Nie mam.
Oj, oj, oj. P- panowie!
Eee, idę ci pomóc. Kurczę, nie wiem, gdzie jesteś. Dobra, Lukas, nieś to, nieś, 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 bo ja muszę mu pomóc.
Tutaj. O, o umieram! <laughs> Dobra.
Dawaj szybko.
Nie, nie tędy chyba.
<gasps> Wolf. Albo dobra. Kurde.
Ej, Lukas, nie kroń tego już.
Lu- Lukas, pomagaj nam, bo minuta czterdzieści nam została. Niecała już w sumie. Eee, dobra. Oj, trochę nam jeszcze tego zostało, niestety. Albo istety.
Mhm.
Mogliśmy tyle nie grać.
Ty, bez kicu.
O ty policjancie. Policjant wziął nam. Ale go na szczęście, no, uśpiłem.
Okej. Nie ładnie, bo ogólnie to nie, to nie tak, że my kradniemy. Nie, nie, to, to są nasze pieniądze, ponieważ ten jubiler to był...
To jest nasza biżuteria.
Tak, ten jubiler to był nasz. Na naszej jakby mm, korporacji to wszystko.
Yy, biznes babci, dziadka, synowej i ojciec.
Tak, y, rodzinny biznes to był. Po prostu tam się wkradli, nie? Bo ta ogólnie menadżerka, tak, ta menadżerka, to ona nam chciała cały biznes ukraść, a my teraz go odbijamy.
No i my musieliśmy odbić.
A, a ci policjanci to są przekupieni policjanci, którzy po prostu dla tej, tak, dla tej menadżerki pracują.
To są korumpy.
Zostali przekupieni.
No oczywiście tak. To jest wersja prawnicza oczywiście i nasza też.
On... Tak. My tutaj nie jesteśmy jakimiś złodziejami, nie, nie, to po prostu my...
My swoje dobre, dobre słowo chcemy, chcemy obronić.
Ej, szybko, chłopaki.
Dobra. Ja już idę. To jest tyle, to jest tyle, tyle tylko możemy zebrać.
Nie, nie gadaj.
Dobra. Lukas! Lukas!
Nie gadaj. Nie gadaj.
Lukas, come on! Come on!
Nie gadaj.
Lukas!
Nie gadaj. Nie gadaj. No trudno,
Co się stało?
Kurde.
złapali nas.
Za późno.
Za późno?
No.
No nie.
O ile helikopter będzie w tym samym miejscu, no nie? To ja bym wziął po prostu na te schody od razu te, te torby.
No raczej. Tak, tak, tak możemy zrobić.
Właśnie. I nie, możecie wziąć.
O, tu jest tak pokazane, jak to wyglądało chyba. Nie.
No tak. Tylko że trochę wozy się różnią.
No dobra, mniejsza.
Dobra, gotowość.
Ogólnie to sorry, że się wyciszyłem.
Dobrze.
A właśnie co się stało?
Dobrze.
A, wiesz. Rodzinka, hehe.
A, pozdrawiamy.
Pozdrawiam rodzinkę. Pewnie było słychać, ale mam nadzieję, że to wytniecie czy coś.
Ej, dobrze, kiedykolwiek obejrzy.
Ech.
Nie było nic słychać, spokojnie.
Nie, chyba nie. Ej, nie, nie, Lukas, odsuń się!
No? Aha.
<coughs> Nie, tu się nie da akurat. Tu się nie da.
Dobra, to ja już tu przerzucę torby.
Dobra, dobry plan. Żeby czasu nie marnować, nie?
Kurde, myślałem, że to policjant, a to cywil był. Bo miał taki garniak ten.
Eee,
Oczywiście, że tak.
e, to są przekupieni policjanci, tak jak mówiłem, to, to, to spokojnie, my, my jesteśmy dobrymi
Dobra.
Dobra, ja będę tutaj przerzucał, a ty jeszcze rozdawaj dalej.
ludźmi.
To mam dobry plan. Ja sobie będę tutaj przerzucał.
A ty, ty przerzucaj tu do drzwi, a my będziemy zbierać.
No właśnie o to mi chodzi.
Tylko wiecie, co będzie, chłopaki, najgorsze? Jak helikopter podleci gdzie indziej niż e, chcemy.
Niż wcześniej.
O mój Boże. Nie no, raczej nie, bo to jest najlepsze miejsce jakby do tego. To było bez sensu jakby zmienił teraz. Ła. O!
Dobra.
No ej!
Idę ci pomóc.
Na twoich oczach spadłem. A nie, dobra, czekaj, pomaga mi ktoś już.
To fajnie, że ci pomogę.
Wolf.
Dobra, pomogę ci prze- poprzenosić ma to, bo mogą tam zabierać. Właśnie jeden zabiera.
Naprawdę?
Dwóch.
No, zabrał delikwent.
A tam Lukas jest.
Ja tylko właśnie chcę mu pomóc.
A, dobra, spoko.
Dobra, chwila. Pa, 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 patera jako tego uszy ich zabrał. Patera rzeźnie robimy.
Dobrą taktykę zrobiłem, ponieważ w skupowisko policjantów rzuciłem flashbanga, to mogłem ich masowo kilnąć.
Mhm.
Po prostu.
No. Uspić, uśpić.
No i ich się pozbyć, żeby oczywiście torby przemieścić szybko.
Yy, tak. Oczywiście to nasze pieniądze. Nie serio, wspominałem już.
E, chłopaki, właśnie zaczął się timer. Liczenie.
Oczywiście. Nie. Wiesz, że teraz jest gdzie indziej?
Co tam?
Nie, no raczej nie, bo to jest najlepsze miejsce jakby do tego. To było bez sensu jakby zmienił teraz.
Dobra. Jeśli ja o tym mówiłem.
Ale dobra, to akurat jest łatwe wejście na górę.
Dobra, ma to... No nie?
O nie.
Ty może zacznij przenosić tamte z góry, a ja z Lukasem ten.
O mój Boże.
Kurde, też tutaj wentylację musieli zrobić.
No, bez kitu.
Nie fajnie. Dobra, moja postać na szczęście jest zwinna.
Kurde, nie mogę wziąć tego jednego baga.
O, niecelnie.
Tam, y, co jest.
Nie. E, rzucili flashbanga, z tego co mi się wydaje.
Flashbang?
Czemu nie mogę podnosić bagów? A, bo ja mam. Jezu, ale jestem idiotą.
Dobra, ja szybko podnoszę torbę.
Jezu, ile ich tu wjechało.
No. Chwila, zaraz.
Pomocy.
Dobra, tyle.
Nie wiem, jak my się tam zmieścimy do tego helikoptera, chłopaki.
Ej, bez kitu.
Ale będzie ciekawie.
No.
Będziemy spać na sianie.
<laughs> I na, i, i na diamentach.
No i nie tylko.
Tak.
Dobra, nie ma co, nie ma co, bierzcie już tylko te z góry. Dobra, nie zbierajmy już nic.
Tak? Nie jeszcze mamy już mnóstwo czasu. Nie no, żartuję.
Nie właśnie. Tak się wydaje, ale zanim dojdziemy to.
Jak tam wejść?
Szybko, tu, tu.
Schodami! Lukas. Tu.
Nie, nie. Szybko, szybko. W tobie nadzieja.
Mój Boże, Lukas.
<laughs> Nie.
Lukas, nie, no Lukas.
Jak miałem tam wejść?
Tak!
Jest.
Jest, mamy to.
Udało się.
Idealnie. Z czasu.
Jest.
Dobrze, bo...
Dobra, udało nam się, ale brakowało.
I nagle się okazuje, nagle się okazuje, że jeszcze trzeci dzień jest. <laughs>
No.
Dobrze było, dobrze panowie. Pod...
No.
Może pierwsza runda nie, nie pykła, ale już dalej było git. Co nie?
Pięknie było.
No już było ciekawiej.
Było dobrze.
No.
Okej.
Teraz sobie tutaj karty.
Dawajcie, jaką, jaką kartę?
Jaką kartę?
Ja biorę chyba środkową.
E, ja wezmę...
Ja środkową.
Mm. Wow.
Wow!
Broń.
Patrz, co dostałem!
A ja tą maskę mam.
No i tym symbolicznym akcentem możemy zakończyć ten odcinek. Eee, dziękuję za obejrzenie.
E,
Siemano, cześć. Do widzenia.
Eee, nara.